Jak utrzymasz właściwy tor jazdy, gdy poruszasz się drogą ekspresową w gęstej mgle? A. Uwzględniając znaki poziome wyznaczające pasy ruchu. B. Obserwując znaki pionowe. C. Obserwując wskazania nawigacji satelitarnej.
No tutaj moglibyśmy nawet wykluczać po kolei, ale najważniejsze jest to, zobaczcie Państwo, jeżeli mamy tę widoczność ograniczoną gęstą mgłą, w dodatku z założenia, oczywiście nasza prędkość, mimo że jesteśmy na drodze ekspresowej, do tych warunków będzie musiała być dopasowana, to wyobraźcie sobie, że widzimy niewiele. Widzimy niewiele, bo ta mgła nam ogranicza widoczność. Skoro widzimy niewiele, to tak naprawdę najbardziej miarodajnym do utrzymania, czy to pasa ruchu, czy właściwego toru jazdy, żeby dojechać tam, gdzie chcemy bez dodatkowych przygód, będzie patrzeć tym razem bliżej. Nie szukamy tej drogi, a tak naprawdę bliżej, ale na tyle, na ile warunki atmosferyczne, na ile ta mgła nam pozwoli patrzeć. No i załóżmy, że mgła jest bardzo gęsta, czy gęsta, tak jak jest w pytaniu, to wtedy będziemy faktycznie mogli orientować się na drodze po znakach poziomych. Pionowe bardzo późno nam się pojawią w tym, no dlatego, że one nie są widoczne, bo mgła przeszkadza. Pasy ruchu, oznaczenia poziome, w tym też elementy odblaskowe. Prawa krawędź czerwona, pasy ruchu bądź lewa, białe, elementy odblaskowe bądź żółte. To wszystko nam pomoże dojechać, a zupełnie zrozumiałą decyzją dla kierującego jest no właśnie gdzieś zjechać, przeczekać chwilkę. Zdarzają się takie przypadki, że w tej mgle ktoś nie chce kontynuować jazdy, bo tak naprawdę niewiele widać. I to też jest normalne odczucie takiego dyskomfortu, że trudno jest się orientować, bo skoro tak widoczność została ograniczona, ona może być zaledwie kilkanaście, kilkadziesiąt metrów. No i to będzie zależało już od tej, jaka to jest mgła, już od tej konkretnej sytuacji. Także raczej będziemy się orientować po znakach poziomych, dlatego odpowiedź A jest tą właściwą, uwzględniając znaki